Dobry, dzień dobry, słoneczka moje. Witam we wtorek dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego na przesłaniu anielskim. Dzisiaj pierwsza grupa ma biało-fioletowy stożek, a druga grupa różowy kwarc też w formie stożka. Więc wybieraj, e, co ci tutaj, e, do czego cię bardziej ciągnie, tak? E, wybierz sobie grupę, jedynka, dwójka. Jeżeli wybierasz jedyneczkę, a więc biało, biało-fioletowy e, stożek, to przekaz jest dla Ciebie na wtorek, przekaz od aniołów. Mądrość. Można zdobyć wiedzę, lecz mądrość pochodzi od Boga. Wsłuchaj się w siebie, by usłyszeć mądrość swojej duszy. Dzięki temu będziesz podejmować decyzje i działać zgodnie ze swoim nieskończonym ja. Mądrość pozwala spojrzeć na życie z nowej perspektywy. Wszelkie dramaty, lęki przestają być istotne w zestawieniu ze wspaniałością, którą teraz widzisz. Krocz ścieżką życia niczym mędrzec, a wszyscy będą cię szanować i cenić. I afirmacja wsłuchuje się w swoją mądrość. Zbadaj swoje możliwości, podpowiada tutaj Archanioł Michał i modlitwa do niego. Drogi Boże, dziękuję Ci za Twoją mądrość i miłość, które pomagają mi zobaczyć, zrozumieć i ocenić wszystkie alternatywne opcje. Proszę, prowadź mnie jak najlepszą drogą do zdrowia, szczęścia i osiągnięcia celu życia. Wysłuchana modlitwa, a więc coś tutaj pięknie ma szansę się zrealizować. Może coś przyjdzie właśnie w postaci wysłuchanej modlitwy, coś, o co się, e, o co wysyłałeś intencje, o co prosiłeś się, o co modliłaś. To tutaj zostanie to wysłuchane i przyjdzie do ciebie. Pozwól sobie odpoczy-, odczuwać wszystkie emocje. Kryształ górski będzie Was tutaj wspierał. Całe Twoje tęczowe spektrum uczuć przesyła ważne wiadomości i wskazówki, a więc tutaj otwórz się na te przekazy i wskazówki od Wszechświata. Maja. Nauka i edukacja pomogą Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Możesz liczyć na pomoc aniołów, a więc zastanów się, czy nie skorzystać właśnie. Może jesteś takim, chcesz podjąć decyzję, ale sam do końca nie wiesz, czy właśnie pójść w tym kierunku, czy w tym, czy iść na coś, co wymaga od Ciebie dużo więcej pracy i dużo więcej poświęconego czasu, czy może jakiś skrócony webinar, tak? Ale tutaj nauka i edukacja pomogą Ci osiągnąć życiowy cel. I tutaj poproś o, o tą pomoc, a poradzisz sobie, więc jakby nie warto iść na skróty, kochani. Tak, coś przyjdzie, coś się zrealizuje, to jest właściwa decyzja. Tak, z wykrzyknikiem, a więc super.
Nowa perspektywa przed tobą. Przyjrzyj się obecnej sytuacji i spójrz na nią z innej perspektywy. A więc tutaj może właśnie jakaś sytuacja nie daje ci spokoju. No i tutaj energie mówią, żeby zrobić krok właśnie do tyłu i spojrzeć tak jakby po nowemu, tak? Zupełnie inaczej, innymi oczami na jakąś sprawę, na jakąś sytuację, na jakąś osobę. Ale też może na jakiś dylemat, na jakąś współpracę. Runa, która na dzisiaj nam wyszła, to runa Ehwaz, czyli jako główna tutaj energia tego dnia, to ona nam mówi, że niezależnie od tego, jaki mamy problem, dobrze sobie z nimi pora- z nim poradzimy i jesteśmy bliscy sukcesu, więc tutaj jakby z nowej perspektywy po prostu spojrzysz na pewne rzeczy i no i to ten sukces przyjdzie, tak? Poradzisz sobie z tym problemem, jasno ocenisz jakąś sytuację. No, sen jest dobry na wszystko, odśwież ciało, umysł i duszę i być może potrzebujesz odmłodzenia, odpoczynku, relaksu, więc Ehwaz mówi o równowadze w twoim życiu. Być może za dużo pracujesz, tak? Więc tutaj warto odświeżyć się, warto yy, wyciszyć, wyspać, ale przede wszystkim odrzucić to, co ci nie służy. To, co jest jakieś takie zbędne, po prostu jest, tak? I zajmuje miejsce, a w to miejsce mogłoby przyjść coś nowego. Taki przekaz dla jedynki, dla osób, które wybrały kwarc różowy, dwójeczkę, Archanioł Zadkiel. Archanioł Zadkiel pomoże być ci tolerancyjnym i nauczyć przebaczać. Archanioł ten działa za pośrednictwem fioletowego promienia oczyszczania i przemiany, pomagając ci uwolnić się od niższych wibracji i wstąpić na wyższy poziom egzystencji. Wyobraź sobie, że stoisz w fioletowym płomieniu i wezwij Archanioła Zadkiela na pomoc. Umieść w płomieniu wszystkie swoje problemy i trudne relacje z innymi, by odmienić to, co złe. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotów, by podążać szlakiem światłości. I afirmacja poddaje się oczyszczającej mocy fioletowego płomienia. Jesteś na właściwej drodze, mówi Archanioł Michał. Archaniele Michale, wzywam Cię teraz. Dziękuję, że dajesz mi pewne i jasne wskazówki, które mogę łatwo zrozumieć. Dziękuję Ci za motywację oraz napełnienie mnie odwagą i pewnością siebie do podejmowania życiowych zmian w trosce o lepsze.
A więc tutaj pięknie jesteś gotowy do podążania szlakiem światłości. Archanioł Michał, dokładnie. Archanioł Michał podpowiada, że jesteś na właściwej drodze, żeby świecić tym światełkiem. Złoto będzie cię wspierało. Boska interwencja. Bóg zsyła cuda, aby odpowiedzieć na szczere modlitwy. A więc tutaj naprawdę jakiś dar ma szansę się i jakaś intencja ma szansę się zrealizować. Archanioł Gabriel, masz do spełnienia ważną misję życiową, która wiąże się z komunikacją i sztuką. Nie pozwól, by niepewność powstrzymała cię przed osiągnięciem tego. Pomogę ci w tym. A więc jeżeli czujesz, że to jest to, no to właśnie idź w tym kierunku, świeć tym swoim światłem, pracuj tym słowem. Tak? Medytacja przyniesie ci odpowiedź, więc jeżeli masz jakiś dylemat, no to trzeba spojrzeć głębiej w siebie, wyciszyć się, pomodlić, czy też pomedytować. Przeszłość. Pamiętaj o wszystkim, co dobre, a więc z przeszłości weź tylko to, co dobre, tak? Te dobre doświadczenia, te doświadczenia, które zdobyłeś poprzez właśnie wszystkie te lekcje i to, czego doświadczyłeś, tak? Jeżeli właśnie szłeś tutaj, e, jeśli chodzi o tą przeszłość, zrozumieniem, w kierunku zrozumienia, akceptacji, wybaczenia, ale też wyciągnięcia e, wniosków z tego, tak? Tej nauki. I to jest takie najistotniejsze, jeśli chodzi o przeszłość. Więc z przeszłości pamiętaj tylko to, co dobre, to, co cię otworzyło na pewne rzeczy, to, czego cię nauczyły te lekcje, tak? Także tutaj w ten sposób mów o przeszłości. Odpocznij, zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Odpoczynek, a więc tutaj być może potrzebujesz tego odpoczynku, o, potrzebujesz relaksu, może właśnie tutaj yy, zawsze myślałeś, że, że może jeżeli ty dbasz o siebie i, i za, jakby tutaj o własne potrzeby, to jest to takie egoistyczne, a właśnie nie. Energie tutaj podpowiadają, że trzeba odpocząć, trzeba się zrelaksować, trzeba znaleźć tą równowagę w swoim życiu, bo to jest istotne i ważne. Nie pomożesz nikomu innemu, kiedy sam się nie zregenerujesz i nie będziesz miał dostatecznej siły. Tak? Kochani, niech to będzie piękny wtorek dla każdego Ciebie. Ściskam mocno. Zapraszam na słowa mocy. Słońca moje. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.